Jak rozpoznać zawód człowieka po twarzy? Czy lekarz powinien być urodzonym psychologiem? Na te pytania odpowie pielęgniarka z serialu Zmiennicy. Taksówkarz i prezes trafiają jednocześnie do izby przyjęć. Obaj są nieprzytomni, a praktykant ma wyłącznie ich karty chorobowe. Zobaczmy, jak w trudnych czasach słusznie minionych radzono sobie z tym problemem.
Proszę zabrać obu pacjentów na blok operacyjny. Ma pan tu ich karty choroby.
A, ale który jest który?
Dziwię się, że próbujesz wyrabiać punkty na medycynę. Lekarz przede wszystkim musi być urodzonym psychologiem. Czytaj historię choroby.
Michalik Tomasz.
Zawód,
No prezes.
ale wysokiego szczebla. A teraz popatrz. Który z pacjentów odznacza się wysokim czołem, inteligentnym spojrzeniem? Nozdrza o szlachetnym wykroju, yy, silnie zarysowany podbródek świadczący o umiejętności podejmowania decyzji, zmarszczka pionowa znamionująca głębię refleksji. A jaki zawód ma ten drugi?
Tak, taksówkarz.
No proszę, niskie czoło, fałda nad brwiami, nos garbaty, cera nieświeża, wzrok mętny.
Suknia plugawa. <laughs> Wystarczy, już wiem.
Najpierw pana Michalika. Niech im tam zrobią zastrzyk przeciwtężcowy i potem na blok operacyjny. Chirurgia twarda.
W scenie tej Bareja świetnie pokazał łatwość pomyłki i prostotę myślenia. Przy okazji obnażył system socjalizmu, który pomimo ideałów równości promował wyżej postawionych, o czym wszyscy doskonale wiedzieli.
W porządku?
W porządku.
Rozumiemy się. No.